Tutaj pokazuję Wam kolejną część. Jesteśmy już na dole. Tutaj znajduje się pomieszczenie, w którym jest moja hodowla i będzie też to pomieszczenie rozbudowywane. Będzie tutaj więcej zwierząt. Póki co posiadam tutaj kilka ptaszników i kilka skorpionów. Coś Wam na pewno tutaj pokażemy. Tu jest jedna taka fajna ciekawostka, jest to amblypyga, która też zbliża się do linienia. Pokażemy ją, bo jest to dosyć ciekawe, fajne stworzonko. Proszę. Co jest dosyć ciekawym zjawiskiem, to tak jak tutaj widzicie, ja nie przykrywam w ogóle tego zbiornika, gdzie moja amblypyga przebywa. Z tego powodu, gdyż ona go nie opuszcza, tak? Jest bardzo terytorialnym stworzeniem, które przywiązuje dużą wagę do tego, gdzie jest, na tyle dużą, że nie chce tego miejsca opuszczać. Więc tutaj bez obaw tak ją trzymam. Raz na jakiś czas zwilżam. Nie uważam, by ona potrzebowała nie wiadomo jak dużej wilgotności. Jeżeli chodzi tutaj o ptaszniki, to znajdują się tutaj podrostki z różnych gatunków, jak i podgatunków. Pod spodem, tak jak widać, tutaj mamy szkło i matę grzewczą, która dogrzewa. Teraz obecnie jest 24 stopnie. Tutaj mamy Sazimai. Jest to ptasznik brazylijski. Tak jak widzicie, ona nam się zakopała. Tutaj ją odsłonimy delikatnie. Może uda nam się ją zobaczyć nawet. Oj, chyba nie. Dobrze, nie będziemy tutaj jej niszczyć całego domku. Jest tutaj L3. Tutaj kolejny to jest Xenesthis Intermedia. Piękna. Podświetlę wam trochę to, żebyście mogli sobie ją zobaczyć. Jest to L2 czy L3. Sami zobaczcie, jaki ogromny ptasznik.
Póki co jest czarnawy z takimi rudymi włoskami. Jednak z wiekiem się to zmieni. Są to też przejściowe pojemniczki z tego względu, gdyż no, te pajączki są na tyle małe, że nie potrzebują tutaj niczego większego, tak? Tutaj jest akurat prezent dla mojego kolegi. To Chromatopelma cyanobescens. Zaraz ją wybawimy. Znajduje się tutaj. Spróbujemy ją wybawić, żeby ją zobaczyć, bo jest naprawdę przepiękna, nie? Ale jest też uparta. I myślę, że tutaj nic więcej nie zdziałamy. Tak jak widać, pięknie ubarwiony ptasznik z pomarańczowym ornamentem na karapaksie, jak i odwłoku. Oczywiście z wiekiem u tego ptasznika wszystkie kolory, które tutaj widzicie, zanikną i ptasznik będzie pomarańczowo-niebieski. Następne są typowe już takie nadrzewniaki. Tutaj mam Heteroskodę maculatę, afrykański ptasznik, się nie jadowity, ale jest to L2 i tak jak się domyślacie, nawet nie ma szans, by tutaj cokolwiek zobaczyć, bo ona buduje gniazdo i tam siedzi w dzień. Nocna aktywność i to też bez szału, myślę, że godzina, dwie. Często ją widuję, jak sobie po prostu siada na patyczku i siedzi. Jest to zazwyczaj nad ranem, kiedy wracam sobie po nocce z pracy. Tutaj jest Psalmopoeus cambridgei. Może uda nam się go tutaj zobaczyć, widzicie? Jest sporym osobnikiem, bo są to dużego rozmiaru ptaszniki. Ten osobnik jest L3, a wygląda jak chromka L5, więc wielkością jest to dosyć duży osobnik. Posiadam jeszcze podrostki i posiadam jeszcze skorpiony. Też nie chcę tutaj wszystkich swoich zwierząt Wam pokazywać i się wypstrykiwać, więc pokażę jeszcze coś fajnego i coś widocznego bardziej, czyli jest to podrostek Brachypelmy Albiceps.
No i tutaj trochę zakurzona nasza braszka. Jest to typowo naziemny ptasznik, który lubi budować sobie gniazdka w ziemi, norki, w których spędza, można powiedzieć, że 90% swojego czasu. Tutaj ten osobnik to jest L7, bodajże, czy L8. Mam ją około pół roku, może 7 miesięcy. Liniała u mnie już 3 czy 4 razy. Jestem bardzo zadowolony z tego ptasznika, zresztą jego ubarwienie jest na tyle przepiękne, że nie mogłem go sobie odmówić. Tak jak widzicie, karapaks jest takiego różowego, fajnego koloru. Odnóża to jest taki ciemny bort, który wpada w czerń, no i te rudawe włoski na odwłoku. Fascynujący. Nie wiem, czy to jest samica, czy samiec. Jeszcze będę musiał tutaj przynajmniej kilka wylinek na to poczekać. No i tak jak wszyscy wiedzą, braszki to są ptaszniki, które dosyć długo rosną, więc spodziewam się, że nawet kilku lat będzie trzeba poczekać do dorosłości tego osobnika. No i co, na chwilę obecną myślę, że to już wszystko. Jeżeli chcecie odcinki z jakimś szczególnym osobnikiem bądź gatunkiem, którego widzieliście w tym filmie, zapraszam, piszcie w komentarzach, zobaczymy, co uda się zrobić. Pozdrawiam wszystkich i mam nadzieję, że Wam się podobało.